Dzień czwarty. Potrzeba i pewność sądu ostatecznego, część trzecia. Jako wielki tam strach będzie, gdy sam Bóg na sąd zasiądzie i roztrząsać wszystko będzie. O pewności sądu uchowaj Boże z słabą się wiarą postawić, gdyż przed wielu set lat, przed narodzeniem Chrystusa Pana prorocy opowiadali i pierwsze ubogie, i to drugie wspaniałe przyjście Jego na sąd ostateczny, a zwłaszcza Izajasz, Malachiasz i inni. I już się prawda ich na pierwszym przyjściu Jego ziściła, iż w postaci służebniczej przyszedł na ziemię dla zbawienia naszego, a pewnie i na tym drugim nie pochybi, iż przyjdzie sądzić nas z mocą wielką i majestatem. I już się prawda ich na pierwszym przyjściu Jego ziściła, iż w postaci służebniczej przyszedł na ziemię dla zbawienia naszego, a pewnie i na tym drugim nie pochybi, iż przyjdzie sądzić nas z mocą wielką i majestatem. O czym i pierwszy kaznodzieja Ewangelii, Jan Chrzciciel, ludzi upewniał, opisując go i jako baranka do zarżnięcia za grzechy nasze, i jako lwa do karania za niewdzięczności nasze. Opisał go z wiejadłem na plewę, z siekierą i z ogniem nieugaszonym na złe i niepłodne drzewo. Sam też Zbawiciel często o tym swoim przyjściu mówił. Uczniów utwierdzał i przy śmierci też swoim przyjaciołom powiedział: Ujrzycie Syna Człowieczego, siedzącego na prawicy mocy Bożej i przychodzącego w obłokach niebieskich. Lecz i aniołowie z nieba to nam przy Jego wniebowstąpieniu oznajmiają. Mężowie galilejscy tak mówią do uczniów Zbawiciela: czemu stoicie patrząc w niebo? Ten Jezus, który wzięty jest od was do nieba, tak przyjdzie, jakoście go widzieli idącego do nieba. Nie masz w ogóle żadnego artykułu wiary świętej, który by nam tak dokładnie i dowodnie opisał prorocy. Żadnego sam Chrystus Pan w Ewangelii tak wielu podobieństwami nie objaśnił, przykładami nie potwierdził, jak artykuł o sądzie ostatecznym. Przepowiedział znaki, które ten sąd poprzedza. Opisał nam wszystkie okoliczności sądu, nad który nie było, nie masz i nie będzie nic straszniejszego. Dlatego też Kościół Święty każe nam codziennie w wyznaniu wiary przypominać sobie, że Chrystus Pan na prawicy Boga Ojca siedzący, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Nie masz nic nad tę prawdę boleśniejszego, jako nie masz nic pewniejszego.
Wspomnij, Jezu, Panie drogi, żem przyczyną Twojej drogi. Nie zgubże mnie on dzień srogi. Szukałeś mnie spracowany, odkupiłeś krzyżowany, niech nie giną Twoje rany.